Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Jesteśmy na gali TFL 30, z nami zwycięzca dzisiejszego pojedynku MMA, który pokonał Kacpra Aplasa, Karol Gudelski. Karol, twardy, ciężki pojedynek. Jak go ty ocenisz już teraz na godzinę po?
Ogólnie, no nie, muszę powiedzieć, że Kacper dobry młody chłopak, no nie? Fajnie w tej pierwszej rundzie, jak tam go sklinczowałem przy siatce, fajnie się ślizgał. Tam ja tam próbowałem uderzać kolanami, te kolana wchodziły, ale ciężko było coś więcej pod tą siatką zrobić. W drugiej rundzie, kurde, no nie robiłem tego, co miałem robić, nie słuchałem się trenera, przepraszam od razu swoich kibiców i trenera, że taką manianę odwalałem w drugiej rundzie, a w trzeciej rundzie już udało się zrobić to, co miałem robić. Poszła fajna posadka, przeszedłem do półgardy i tam już wiedziałem, że go przełamałem, że nie wstanie spode mnie i już wiedziałem, że dokończę tą rundę pod moje dyktando. Ale muszę przyznać wielkie dzięki Kacprowi za mocny pojedynek i uważam, że daliśmy bardzo dobrą walkę i że wiele osób czekała na tą walkę, żeby ją obejrzeć.
No ja ogólnie ocenię to szczerze, że dla mnie to jak na razie był Fight of the Night, bo ta walka była mega, mega wyrównana i z obu dwóch stron szedł ogień piekielny i z rąk, i z nóg, było obalenie, była każda płaszczyzna. Słuchaj, czego nie udało się według ciebie wykonać z gameplanu, który określiliście przed walką?
Kurczę, nie, ja chciałem w pierwszej rundzie, chciałem z tej klamry go wywrócić, ale tam on dobrze się ustawił i zostały mi tylko tak naprawdę te kolana i ja tam trochę źle popracowałem zapaśniczo, nie zrobiłem, nie wsadziłem tam nogi gdzie trzeba, żeby go wynieść po prostu i wywrócić. W drugiej rundzie to po prostu poszedłem z nim, poszedłem w jego grę, wiedziałem, że jest mocnym stójkowiczem i niepotrzebnie ja w to brnąłem. Powinienem po prostu zejść nawet pod jego ciosami i po prostu go wywrócić, bo wiedziałem, że ja go wywrócę bez problemu.
Słuchaj, co dalej? Zostajesz w organizacji TFL?
To już zależy tutaj od organizatora i wtedy będziemy wszystko z trenerem Karolem Skrzypkiem ustalać, co działamy dalej. Na razie odpoczywam i muszę dużo poprawić, bardzo dużo muszę poprawić, bo nie jestem zadowolony z tej walki do końca. Nie jestem zadowolony ze swojej postawy po prostu.
Ogólnie długo teraz będziesz odpoczywał od treningu, od maty?
Tydzień, dwa zaleczę kontuzję, zjem trochę więcej, bo dużo wagi zbijałem. Ja chciałem trochę ogólnie bić się, może nawet w catchweighcie na 80 kilo, bo dużo miałem zbijania. Miałem w połowie lutego wejść tutaj na TFL na zastępstwo, jednak tam przeciwnik się nie zgodził, żebym wszedł na zastępstwo. I ja robiłem w połowie lutego, ważyłem 89 kilo, więc dużo, dużo miałem zbijania, dużo to zdrowia, chcę odpocząć, najeść się i jedziemy dalej z tematem.
Ogólnie wchodzą już teraz walki zawodowe w grę, czy jeszcze w tym semi-pro chcesz troszeczkę powalczyć?
Nie, ja jeszcze mam dużo do podciągnięcia i też muszę obejrzeć, obejrzymy z trenerem Karolem na spokojnie walkę i wdrożymy poprawki, zaczniemy pracować nad tym, co leżało i będziemy wtedy decydować.
Obejrzałeś już troszeczkę walk po swoim pojedynku. Jak dzisiaj ci się poziom TFL-u podoba?
Mega fajnie tutaj walki sportowe, bardzo fajne. Atmosfera jest mega na trybunach, jest głośno. Fajnie, fajnie tutaj było wyjść i wystąpić i najważniejsze, że wygrać. Teraz wyciągamy wnioski i jedziemy dalej.
Telefony już jakieś były od bliskich?
Tak, były. Dziękuję właśnie bardzo wszystkim moim znajomym, bliskim za wsparcie. Wiele osób tutaj przyjechało ze mną i dziękuję całej swojej ekipie ze Skry Sport, wszystkim chłopakom z porannej grupy Nemezis, trenerom z Nemezis i przede wszystkim swojemu trenerowi Karolowi Skrzypkowi i całemu narożnikowi i chłopakom z Maty.
Karol, gratuluję zwycięstwa i oczekujemy cię coraz częściej w klatce TFL-a.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dzięki. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy Budowlane Paciorek www.pafiportadrzwi.pl i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.